Kontynuując rozpoznania realiów i tego, co w realiach nam wadzi, nie skupiając się na tym, a skupiając się na tym, co przynosi w życiu korzyść i stosując się do tego, co to przynosi korzyść, tą radość pełniejszą, czerpalności możliwości, to i czerpanie z pełni pełniejszej, kuralizacja tej błogości w renomie nie diabelnych, tylko w renomie JHWH, to idzie do rozpoznać w tych czasach teraz i to tak wychodzi rezult. No na razie tyle mi się ułożyło, bo czekam i chciałbym przetrawić te informacje, nie szczególnie się na tym skupiając, ale w ciągu dnia, jak i w ciągu kilku paru dni może nastąpić wiele rezultów, że ta zalukiwania, tak jakby to dzieci by chciał narysować, że to jakaś taka wyczuwana w objawieniach psychoduchowych głowa dziecka, ila jakiegoś bobaska, które jakby się zalukiwało do którychś domostw, czy rzekomo, że albo że chciałoby właśnie przy kimś komuś coś przekazać, czy kogoś poprosić o ratunek, czy o właśnie o to, żeby pójść gdzieś do rodziców tego dziecka i pouczyć, poinformować, żeby na przykład wyłączyć choćby telewizor, żeby nie puszczać im głośno telewizji, nie puszczać im głośno muzyki, żeby jakoś, skoro ten ktoś, którzyś wiedzą, jak zabezpieczyć mieszkanie, domostwo przed demonistyką, to jak im dopowiedzieć, dopomóc, żeby dopomóc, jak to zrobić, albo że może forma inwigilacji, co kto ma, co kto wie, co kto umie, co można móc wdrożyć komuś, albo na przykład forma, że ochrony, ktoś, którzyś też była wersja, że ochroniali sobie domostwa jakimiś dziećmi, dzieckiem wysilającym się w stanie medytacyjnym do tego, żeby ciągle czuwało, że rzekomo domostwo miałoby się ostać i ochronić w ten sposób, a to nie tak powinno się opierać, ponieważ w ten sposób zaistniewa bielośmierć. Bielośmierć to jest bielośmiercią taką właśnie elementem określnictwa bielośmierci. W strawie bielośmiercią na pewno nie jest sól, a cukier prosty, a w realiach, jeśli chodzi o odczucia, jako my istoty wrażliwe, odczuwające, dajmy na to Wi-Fi, dla przykładu, nie? Jak człowiek zażyje olej konopny szczególnie i stanowi w sobie ta wrażliwość genetyczna, dożywiając też kurkuminą, żeby umocnić, usilnić geny i strawą właściwą surowizna, warzywa, skóra, owoce też ze skórą najlepiej te, co można, jak i też odpowiednia ilość soli w diecie w ciągu dnia, tyle razy ile trzeba, tyle co potrzeba tylko, nawet taka odrobinka na język, tylko odrobinka na przykład co pół godziny czy co godzina, żeby neurotyka funkcjonowała dobrze, ale tylko tyle co potrzeba na przykład do czytania książek, ktoś potrzebuje, albo na przykład czuje, że słabnie, czy rozkojarzyła się psycha, to czasem jest po prostu przeciążenie, wystarczy sobie zrobić przerwę i chwilę tak na przykład po prostu ponacierzyć się, tak jak przodkinie, przodkowie zwykli, szczególnie w okresie zima.
Trochę ognia, przecież nie zawsze, <laughs> bo oszczędności to podziwianie natury, podziwianie siebie, jakieś teatrzykowe zabawy, wyładowanie, zagrywanie w ruchu, rekreacja ptaszków, opowieści z minionej wiosny, opowieści z minionego lata, przetrawienie minionego roku, informacji, nie roku, przetrawienie informacji z minionego roku, kiedy śnieg zapanował w krainie, duże ilości wcześniej, przed laty, w większej grubości, większej ilości, znacznie większej ilości śniegów. To ciężkie podróże wtedy nie tak ułatwione, bo wtedy nie było dróg tylu, co teraz jest. Ciężko było się komukolwiek przedostać, nieraz tak i tak bywało, że ciężko w ogóle było wybyć. Nie było odśnieżaczy w postaci samochodów przejeżdżających, które w moment dosłownie odśnieżają w stosunku odniesienia do takiego kogoś, kto miałby łopatą odśnieżać. To jest moment, chwila przejazdowa taka, że przejazduje momentowo, chwila jedna i już odśnieżone jest tyle, co łopatą człowiek by musiał odśnieżać bardzo wiele chwil. A w takich domostwach kiedyś oddalonych, gdzie nie było też sklepów kiedyś, wymieniali się ludzie dobrami, wymieniali się strawą, warzywami, sami sobie zasadzili, uprawili, mieli w swoich gospodach poukrywane na okres zimy, żeby przetrwać. Zboża we worach, musieli też pilnować przed myszami. Ci, którzy w rajskowatości takiej pełniejszej doświadczali, to bardziej zdawali się na metody humanitarne, czyli też miewali u siebie koty, które dożywiali. Myszkami mogły się koty dożywić w naturalistyczny, ewolucjonistyczny sposób, bez pułapek takich tych człowieka metoda, tylko dając zwierzątkom tę rajskowatość. To też myszki mogły się ochronić albo mogły uciec. Mogli też różni, na przykład strawa dla mysz gdzieś tam w oddali przekazać, żeby tam się oddaliły myszki z modlitwą, żeby tu se podjadły, a nasze człowieka zostawili w spokoju. To myszki na pewno uszanowały, którzy tak uczynili. Zaiste jak nie, to się naraziły na kota, możliwość chęci bycia zjedzonym przez kota, co nie chęci, ale kota chęci tak. To żyli w takich chatach, było bielo dużo, bielo śniegu, jak którzy wyczyniali czary, chęci szpiegostwa, choćby stosujące różne nazwami w łacinach, w Watykanie też.
<clears throat> To doświadczali pełnia pełniejsza, kiedy w chatach rodzinami okryci w skóra czy trawą grubą pod zwykłym materią, żeby ogrzać bardziej ciało, to się zagrzewali w ruchu i cieszyli się każdym dniem, stanowiąc swoje te wyczucie, żeby być zdrowaśnymi, żeby się, broń Boże, nie podziębić nawet, żeby nawet sobie nie dopuścić, nie dopozwolić do tego, żeby doszło do zapalenia oskrzeli, bo w tamtych czasach to mogło równać się ze śmiercią. I traktowano takie sprawy poważnie i chroniono się bardzo przed nawet wyczuwając bardzo, wręcz na nozdrzach, na skórze, na wdechu, wydechu, co mogło zaburzać im przetrwanie. Byli bardziej wrażliwsi i dzięki temu ostawali się przetrwańczo. A w dzisiejszych czasach ludzie mogą zastosować olej konopny i przywrócić ta wrażliwość genetyczna. To działa chwilę, dosłownie zaraz moment działa wrażliwość genetyczna. Ja polecam na czas, polecam najlepiej, żebyśmy mieli już uprawy zalegalizowane przez pana prezydenta, który żeby wykazał się sprawiedliwością, że skoro uznał to za lek z rządem, to żeby wykazali się sprawiedliwi, że dają ten lek ludziom, że oto możecie mieć, że to jest przyzwolenie starotestamentowe i w ewolucji możecie to mieć i powinniście to mieć, nie przez nas wam blokowane, nie przez nas na wam negowane, bo tylko negowane w rozrachunku światowym, ewolucyjnym to wychodzi, jak i historycznym późniejszym, przez następnych, że okażemy się za diabłowych, tak można sobie twierdzić, więc zalegalizując i przekazując to ludziom, że mogą uprawiać, to z własnych uprawy najlepiej stworzyliby sobie ludzie olejki konopne, metody są na YouTube doświadczane, jak do tego podejść, żeby było bezpiecznie, żeby nie doszło do jakiegoś tam zapłonu, ponieważ trzeba wtedy ten olej konopny, kiedy się wydziela, trzeba przewiewać, bo to jest na bazie, na alkoholu jakimś czystym, że on po prostu pomaga oddzielić się od pąków ten związek konopny, z którego potem jest olejek i potem ten alkohol po prostu paruje. To prosta metoda, że po prostu trzeba wietrzyć pomieszczenie i wiatrak postawić przy wydzielaniu tego ekstraktu, żeby ten alkohol po prostu wywietrzyć, żeby nie doszło do zapłonu. Najlepiej na kuchence elektrycznej, to już nie ma takiego problemu, ale mimo wszystko i tak trzeba najlepiej wywietrzyć dla bezpieczeństwa swojego odczuwania. No ale wracając do tematu, to olej konopny można zakupić też, na przykład biokonopie polecam, bo jest sprawdzona przeze mnie, kilka sprawdzałem różnych, ale biokonopia mi się okazała lepsza nawet od takiej amsterdamskich, bo stanowi to, że hajk się czuje ta wrażliwość genetyczna, ukojewa oczy, no i że jest wrażliwość genetyczna, to człowiek może potrafi wyczuć wtedy bardziej, że jak w sklepie by wybierał lampkę w Ikea na przykład, to wyczuwa na skórze już, nie? Że bliżej to takie ciepło, nawet inaczej, bo pod wpływem olejku konopnego idzie rozróżnić, że ciepło, a co innego jak takie drganie genetyczne, jakby właśnie przestrzegające, żeby nie zbliżać się za blisko. To dzieci tym bardziej wrażliwe Gdy mają głowę zbyt blisko Wi-Fi, czy zbyt blisko telefonu, czy zbyt głośno telewizję, ich wrażliwość i genetyczność sygnalizuje o zagrożeniu. Im to jest nie na ugodę, czyli nie na względem JHWH, czyli nie na ugodę zdrowasznej, stanowienia zdrowaśnej ewolucji w sobie, względem siebie, swojego przetrwania do rozwoju psychofizycznego <laughs> lepszejszego, to takie dzieci może z głowy potem wyczyniać jakaś ta modlitewność swoja, dar Boży, który mają, może tak ewolucyjnie to jest jakoś ustalone, bo w Testamencie Starym ani Nowym tego nic o tym nie ma, wzmianek, a warto to napomnieć w tych czasach szczególnie, bo nigdy widać wcześniej takiego czegoś nie było, a jeżeli bywało, to którzy się tego może naumiewali, czy podtrzymywali w sobie taka zdolność do takiego śledzenia, szpiegowania. Może którzyś odczuwali, że w ten sposób mogą stanowić jakaś obrona terytorium, żeby wyczuć, czy nie idzie wróg. Niektórzy po prostu raczej potrafili, zdawali się bardziej w sposób bardziej bożeszczy, czyli bez stosowania, czyli obserwacja zwierzyny, kontakt ze zwierzyną, zapach, odczuwaniem na runo, którego właśnie, żeby nam te skajolukania, czy jakkolwiek te szpiegowanie, wiglowania, co ja nazywam to elementem oznaczenia określenia bielośmierci, to żeby nam nie zaburzało naszego runo głowy, bo zaburzają możliwość odczucia, czy nie nadchodzi jakieś zagrożenie. Bo gdy mamy zadbane runo, neurotykę głowa, aurolowatość stanowiona, co każdy może i ma prawo, to do tego zdrowa dieta potrzebna, czyli olej konopny na wrażliwość, żeby ustanowić siebie się względem siebie, swojego uczestniczenia w swoim życiu, bytności, tak, żeby to odczucie dawało nam, żebyśmy czuli się komfortowo. Czyli wtedy odczuwa się w jakim odzieniu faktycznie nam jest wygodnie, przyjemnie dla skóry, czujemy wrażliwość bardziej tą skórą, że i przywdziewamy wtedy odzienie takie, które faktycznie nam stanowi ten komfort. Kiedy mamy zapewniony ten komfort pełniejszy, że jakby nasz duch czy nasze ciało nie chce wyskoczyć od siebie, czy uciec, że daje takie, to wtedy, że czujemy komfort, taki bardziej się czujemy, o, że dobrze ze sobą w swoim życiu, jesteśmy bliżej swojej adamskości, mamy tę aurolowatość dzięki jajkom surowym, zawdzięczamy odczuwane, na miękko, na twardo, jajecznica tego nie zapewnia. Na surowo to działa jakoś tak jest po prostu z moich odczuć, że na surowo zjedzone faktycznie działa lepiej. Widać w wyniku <laughs> przetwórstwa, gotując czy smażąc, to te wartości ulatniają się.
Utraciwszy, no jajecznica jeszcze spełnia funkcję, ponieważ jajecznica, ale to trzeba byłoby zjeść dla przyrównania 3 jajka, jajecznica, a jedno jajko surowe. Tak, a nawet jajko surowe jedno ma większą moc. Że większy humor, jak się zje 3 jajka surowe, to ma się mega humor. A jak zje się jajecznicę z 3 jajek, to się czuje takim, no, szczęśliwym, ale nie tak szczególnie. Ale jak się zje surowe jajka, no to czuć tak, jest ta różnica i to jest duża różnica. To odczuwa się ta swoja aurolowatość i gdy zadbawana jest ta aurolowatość swoja w swoim życiu, stanowienia chęci ugody względem zdrowaśnej ewolucji, czyli zdrowaśnego przede wszystkim stanowienia siebie, to wtedy jak w dawnych czasach na pewno wyczuwali, jak zwierzyna potrafi, że nawet dajmy na to już kilometr, czy nawet niektórzy nawet jak mają rozwinięte to właśnie stanowienie tej wrażliwości w zdrowaśnej siebie, w zdrowaśnej funkcjonalności siebie stanowienia zdrowaśnym, to wyczuwane jest nawet na kilometr czy 2 kilometry potrafi być wyczuwane, że jakieś zagrożenie, że jakiś czar, że jakiś demon, że jakaś nienawiść, że jakaś zazdrość, że jakieś coś, co nam zaburza. To nie musi człowiek widzieć tego w bożeszczy sposób, ja to tak mam, że nie muszę widzieć, ale wyczuwam, że już mi coś zaburza ta świątobliwość, przetrwańczość, inaczej rozumieć, przetrwańczość genetyczności stanowienia w zdrowaśnych vibesach, w takich vibesach błogostanienia genetycznego, które odczuwają te błogostanienie, kiedy nie zjawia się przy nas żadna magia, żadne czarmary. Co innego, podkreślam, kiedy którzyś widzą jakieś doobjawienia bożeszcze, które nie zaburzają genetyce. To jest co innego. Ale żeby mieć właśnie rozpoznanie, rozrachunek, czy jest to bożeszcze, czy nie bożeszcze, należy stosować konopię ku stanowienia swojej wrażliwości genetycznej, jak i dożywienia organizmu całego, serca, neurotyki obecnej przy sercu, przy miejscach genitalii, przy głowy też. To gdy dożywione jest wtedy olejem konopnym też, bo ma inne właściwości olej konopny, inaczej też inhalowane. Najlepiej inhalować się konopią. I to dostatecznie, wystarczająco, bardziej dobrze niż mniej, niedostatecznie mocną. Jaki olejek konopny jest dobry, bo ukojewa oczy z kolei i doukojewa dodatkowo mózgowie, bo to jest co innego inhalacja, to jeszcze dodatkowo olejek konopny i dodatkowo surowe jajka, dodatkowo sól, dodatkowo glikemia w postaci na przykład najlepiej polecam makaron niż chleb, ale bo w odczuciu takim tej siły umysłu, którą potem posiada się nie po to, żeby dominować świat kogoś czy czarować, tylko żeby się cieszyć, doświadczać tej błogostanu, do realizacji siebie w sportach, że wychodzi lepiej w rekreacji, w zajęciach, w pracy.
W myśleniu, w oglądaniu, w postrzeganiu. To na okres wyszczuplania się to oczywiście polecam ryż. Oczywiście wiąże się to z tym, że jest to ATP z tego tworzone, czyli energia w mięśniach. Także warto dozować ilości, dostosować do tego, jakie zadania w danym momencie planujemy mieć. Jeżeli bardziej leżące, siedzące, to glikemii odrobinę w postaci węglowodanów tych złożonych, na przykład makaronu czy ryżu, odrobinę, czyli małe ilości, ponieważ jeżeli będziemy leżeć, to będzie nas zaraz drygoliło mięśniowo bardziej, nogi będą bardziej latały, czy biegały tak, napinały się, że to jest sygnał, że daje organizm znak, że po prostu, że potrzebuje wyładować ATP, to możemy sobie wytańczyć, albo możemy sobie wziąć na przykład mniejszą ilość i potem zadozować inteligentnie, stosując dania, stając się sobie head chefem, czyli takim, który buduje się w swoim życiu, a nie podłamuje we wierze stanowienia się w swej świętobliwości, czyli w przetrwańczości, w realizacji zdrowaśnej ewolucji, stanowiąc zdrowaśność przede wszystkim, to zażywając potrawy tyle, ile w ciągu dnia potrzebuje i takie, jakie potrzebuje w danym momencie przed podjęciem się danych zajęć. To życzę Wam i sobie, by nie chwytała nas żadna bielośmierć, a żeby ludzie stanowili sobie ta zdrowaśna to ewolucja, by ku temu też co potrzeba, w wyniku natchnienia osób obecnych na całym świecie w wielu narodach, przemawiających do siebie to, jak się odczuwają, jak realia widzą, niektórzy rysują na terapiach, u księdzów rozmawiają, to uwalniają się z pewnych jakichś inwigilacji. Ja muszę zaraportować, że ja takich inwigilacji się nie podejmowałem. To, co doobjawiało mi się w wyniku medytacji i obserwacji realiów odniesienia do rzeczywistości naturalistycznej, jak i obecności stadnej w przejściach, przebiegach, przejazdach przez minione 3 lata ponad pośród wielu osób. Stąd cenię sobie właśnie komunikację miejską. Bardziej od przejazdu samochodem, ponieważ w komunikacji miejskiej uczestniczy się też stadnie wśród stadnych osób. Jest to bardzo, bardzo interesujące, szczególnie kiedy jeszcze zapodamy sobie nie tylko muzykę, ale rozgłośnię radiową, a i też możemy w tych czasach korzystać, co jest pięknem, bo dopiero zaledwie od kilku czy kilkunastu lat Chyba nawet nie, dopiero od kilku lat. Dopiero mamy taką możliwość, że mamy aż tyle rozgłośni radiowych na całym to świecie, to może nie, ale prawie w każdym albo w każdym narodzie wręcz, na całym świecie, obecne w sensie no, na tej planecie, nie na całym świecie, na tej planecie, której nazwę warto byłoby nadać nazwę Eden, nie planeta Ziemia, bo Ziemia nazwa to jest takie, mogliby nazwać też planeta Gleba. Po co tak? Bo tak się kojarzy, Ziemia, Gleba. Lepiej było nazwać tak jak Jan Paweł II Karol Wojtyła zainspirował, planeta natury by była pełniejsza, ale można byłoby też nazwać inspiracja taka natchnienia rozgłośni radiowej słuchanej wczoraj z 101,7 FM w polskim rozgłośni radiowej. No także mogę to odebrać, tę informację, to objawienie, że przydałoby się nazwać tę planetę Eden. Że odnosić będzie w skojarzeniach do Edenu, obecnego w Afryce. Tam są ogrody, ogrodnictwo, że generalnie, że ogród. Ogrodnictwo, ogrodność, działkowiectwo, żeby na całym świecie zaistniało, zaistniewało i żeby było tego jak najwięcej, bo w pomysłach ludzi to na pewno to się wyczuwa, to tak się wyczuwa, jak się wśród ludzi się jest. Jak byłem w Irlandii, to nie zaglądałem, tylko wyczuwałem, że jest to bogactwo, że mają jeszcze pomysłów bardzo wiele, że super i że się właśnie szanują i szanowali mnie za to, że ja szanuję ich przestrzeń i że im nie inwigluję, nie szpieguję, co kto ma, co kto wie, co kto potrafi. To i też mnie uszanowywano i miałem w przebiegach lepiej, przyjemniej w sportach, rekreacji i w objawieniach odnośnie mnie, mojej roli pełnionej, tego, co przynależyło, przysłużyło od względem od przodków przodków obecnych wszystkich, które z historii ewolucji byli obecne i które są, ludzie, bytności, dusze w rozsądzie od JHWH, czyli od stanowiących zdrowaśną ewolucję. Życzę Wam, Waszej świątobliwości.
Witaj, Jezu, Synu Maryi. Międzynarodowy Kongres Eucharystyczny, który miał miejsce we Wrocławiu, odbija się teraz szerokim echem w całej Polsce. Tu, na Jasnej Górze, w Częstochowie, wtóruje kongresowi ta właśnie pieśń eucharystyczna i maryjna zarazem. Bądźże pozdrowiony.
How long now? Until the clouds.
To życzę wam, byście osiągali tę świątobliwość dnia każdego, czyli przetrwańczość, ale przetrwańczość nie tyle tylko przetrwańczość, że już się przetrwańczywa przed chorobami, zarazą, przed śmiercią przedwczesną, tylko przetrwańczywa się w błogostanie, w pełni pełniejszej, w tej aurowatości i w takiej zabawie, bawulkowatości i radości pełniejszej w życiu za życia, że wtedy wasze przodkinie czują, że okej, że jest fajnie. Bo jak nie, no to mogą się zastanowić, co wy w takim razie w tym życiu robicie. Nie gnajcie tyle za pieniądzem, czy nie gnajcie tyle za jakimiś dziwnymi sukcesami, jeśli nie dają wam one radości tej pełniejszej. Znajdźcie sobie te zajęcia, których jest bardzo wiele dostępnych, możliwych do realizacji na tej planecie Eden, do realizacji, które potrafią na maksa radować umysł i ciało. I tego się chwytajcie, trzymajcie, realizujcie, co daje wam to spełnienie. I wtedy innym doczuwać się też będzie raźniej, zwierzątkom będzie przyjemniej przy was zawitać, pobłogosławić, że tacy to realizują się dobrzej, dobrzejszej, dobrzewowej, <laughs> dobrzej. To i też innym się będzie udzielać. Przodkinie, przodkowie będą czuli wtedy spokój pełniejszy i to, że zostali uszanowani, że o to zadbywali w wcieleniach kolejnych, żeby w końcu osiągalny ich potomny i innym możliwy był realizowany prawdziwy raj na ziemi, jak i w niebie, na całej tej planecie Eden.